Nasza odpowiedź na pytanie, dlaczego coś robimy, sugeruje istnienie siły zewnętrznej. To naprawdę ryzykowne. Osłabiamy siebie, im bardziej działamy w imieniu innych. Jesteśmy teraz wydmami, zadowolonymi ze zmian i dostosowywania się do wiatrów wymagającego oceanu, a nie górami. Jesteśmy nagradzani, ale niszczeni z każdym nowym kształtem. Ryzykujemy, że po około osiemdziesięciu latach tej dewastacji umrzemy z indeksem wiedzy i przekonań, ale z brakującym tomem o nas samych. Nasze duchy są wciąż nieznane. Jednak nie musi tak być. Chociaż walka z tym zagrożeniem nie jest prosta, jest możliwa. Możemy dokonać modyfikacji. Esej Self-Reliance został napisany przez dziewiętnastowiecznego pisarza i filozofa Ralpha Waldo Emersona. W tej książce Emerson sprzeciwia się takim ideom jak konsekwencja i jednolitość oraz wychwala zalety instynktu i wiary w siebie. Mówiąc prościej, samodzielność to przekonanie, że możemy skutecznie poruszać się po życiu z pomocą własnego serca i duszy. W tym miejscu ryzykujemy, że podejdziemy do idei Emersona w niezdarny, głupi sposób. Emerson nie bierze każdego człowieka za dobrą monetę. Jego propozycja libertariańskiej, leseferystycznej polityki publicznej nie jest zbyt konkretna. Dodatkowo nie zgadza się z tym, że każdy powinien zachowywać się zgodnie z własnym życzeniem. Niezależność Emersona nie jest równoznaczna z naiwną wiarą w siebie. Jest to bardziej fundamentalna zmiana w sposobie, w jaki postrzegamy, myślimy i cenimy świat, niż przydatna instrukcja poruszania się po namacalnych realiach codziennego życia. Jednym ze sposobów na scharakteryzowanie niezależności Emersona jest sumienny protest przeciwko uważaniu siebie za skończony produkt. Zamiast trzymać się wartości wynikających z konformizmu lub dogmatu, powinniśmy podążać za naszymi intuicjami i instynktami. Musimy wyruszyć na niekończące się poszukiwania, aby odrzucić konwencjonalną mądrość na rzecz bardziej autentycznej mądrości, która dokładnie odzwierciedla nasze własne doświadczenia. Stwierdzenie Emersona: nawet jeśli cały wszechświat jest pełen dobra, żadne ziarno pożywnej kukurydzy nie może przyjść do niego inaczej, jak tylko dzięki jego trudowi włożonemu w uprawę ziemi. Może być najlepszym sposobem na wyrażenie tej idei, jeśli nie w kryptyczny sposób. Zamiast biernie akceptować rzeczy, które świat próbuje nam narzucić, musimy odkrywać naszą tożsamość, wartości, a nawet nasze zachowania poprzez walkę życia. Według Emersona nasze instynkty są formą błyskotliwości, której nie da się wyjaśnić empirycznymi dowodami, badaniami naukowymi czy nawet namacalnymi rezultatami. Bardziej niż blask firmamentu bardów i mędrców zauważa on, że człowiek powinien nauczyć się rozpoznawać i obserwować ten błysk światła, który błyska w jego umyśle od wewnątrz. Każdy z nas posiada wysublimowany geniusz. Bez względu na to, jak mocno świat zewnętrzny namawia nas do walki z naszymi popędami, wiemy, co musimy zrobić, co chcemy zrobić i w co wierzymy. Samodzielność Emersona polega na działaniu w sposób, który jest uczciwy wobec naszych własnych zmysłów i naszej kreatywności. Pomyśl o swojej intuicji, jak o broni. Może ona przebić najbardziej represyjne moce w naszym świecie, jeśli jest wyostrzona, podtrzymywana i szlifowana. Jednak świat jest jak kamień, który tępi miecz za każdym razem, gdy próbujemy go przebić. Nasza własna broń staje się tępa i nieskuteczna, jeśli jest całkowicie ignorowana i zaniedbywana. Świat oczekuje posłuszeństwa, konsekwencji i zgodności. Wszystkie te kamienie tępią nasze ostrze i utrudniają nam podążanie za naszymi wewnętrznymi wskazówkami. Ale możemy naprawdę wygrać, jeśli uda nam się udoskonalić nasze instynkty do punktu, w którym będą w stanie je przeciąć. Gdzie jest poeta, który uczył Szekspira? Pyta Emerson. Osiągamy nowy poziom doskonałości, gdy działamy zgodnie z własnymi instynktami i wyrażamy to, co naprawdę czujemy. Ponieważ powtarzali konwencje i podążali za zwyczajem, Platonowie i Szekspirowie historii nie byli wielcy. Wręcz przeciwnie. Ich wspaniałość wynikała ze sposobu, w jaki te rzeczy się łamały. Było to wszechogarniające lekarstwo dla ich własnych dusz. Emerson dochodzi do wniosku, że jesteśmy ograniczeni do prób naśladowania, dopasowywania się lub wykorzystywania umiejętności innych ludzi. Wziąć pożyczkę. Nigdy nie posiadamy tych atrybutów i nigdy nawet nie szukamy tego, co czyni każdego z nas wyjątkowym. Dlatego zamiast tego powinniśmy szukać własnej, wyjątkowej błyskotliwości. To nie jest sposób na odkrycie swojego potencjału. Nie ma innej opcji. Sam fakt, że ten geniusz jest cały i należy do nas, czyni go potężnym. Zainwestowaliśmy całe życie doświadczeń, wysiłku i myśli w nasze ostrze, kiedy uderzamy nim jak mieczem. Można by argumentować, że niezależność Emersona izoluje nas od świata zewnętrznego.
Jest jednak dokładnie odwrotnie. Nagle stajemy się gotowi myśleć cokolwiek, czuć cokolwiek i żyć w każdej chwili, gdy pozbywamy się wymagań innych ludzi. W rzeczywistości Emerson wierzył, że samo myślenie oznacza bycie otwartym na nowe pomysły. Nic nie przeszkadza w akceptacji nowych pomysłów bardziej niż twierdzenie, że nasze poprzednie pomysły są ostateczne i ostateczne. Z drugiej strony mamy głębsze doświadczenie świata, gdy przyjmujemy zaufanie do siebie i akceptację. Dostosowujemy nasz radar, aby uniknąć myślenia grupowego i zamiast tego rozważamy idee, myśli i opinie niezależnie od zgodności. Według Emersona los często zwodzi nas, byśmy uwierzyli, że osiągnęliśmy spokój. Pisze on, triumf polityczny, podwyżka czynszu, uzdrowienie chorego krewnego, powrót kumpla, za którym tęskniłeś, lub jakiekolwiek inne pozytywne wydarzenie podnosi cię na duchu i sprawia, że wierzysz, że nadchodzą dobre czasy. Nie ufaj temu. Bodźce zewnętrzne są dobre i przyjemne, ale znikają tak szybko, jak się pojawiają. Nie poruszają się zbytnio do przodu. Jeśli nasze barometry działają tylko poprzez fetyszyzowanie szczęścia, nigdy nie będziemy spokojni. Znajdujemy jednak spokój, który jest odporny na kaprysy dobrego lub złego losu, gdy zachowujemy się w sposób, który jest zgodny z tym, kim jesteśmy i sprawia, że jesteśmy naprawdę dumni z tego, co osiągnęliśmy. W tym tkwi siła niezależności. To droga do spokoju. Oczywiście świat nie zachęca do takiego sposobu życia, wręcz przeciwnie. Dlatego korzystne byłoby dla nas zastanowienie się i usunięcie przeszkód na naszej drodze. Kiedy odrzucamy samowystarczalność Emersona, wszechświat wydaje się nagradzać nas wieloma rzeczami, a przynajmniej tak nam się wydaje. Jednak korzyści te ograniczają naszą zdolność do prowadzenia szczęśliwego życia. Są głosy, które słyszymy w samotności, ale stają się one słabe i niesłyszalne, gdy wkraczamy w świat, pisze Emerson w Self-Reliance. Każde społeczeństwo spiskuje, aby osłabić zdolność każdego członka do bycia mężczyzną. Społeczeństwo jest spółką akcyjną, której członkowie zgadzają się zrezygnować z wolności i kultury zjadacza w zamian za większe bezpieczeństwo chleba dla każdego akcjonariusza. Zgodność jest cnotą w większości żądań. W rzeczywistości jest to być może bardziej prawdziwe niż kiedykolwiek wcześniej. Marki i segmenty tworzą nasz świat. Oba wymagają, abyś zgadzał się z ich opiniami i preferencjami. Zgodnie z cyklem trendów musisz lubić jedną rzecz. Niektóre segmenty społeczeństwa, niezależnie od tego, czy są lewicowe, centrowe czy prawicowe, Wymagają od ciebie ślepego przyjęcia ich światopoglądu. Bez względu na to, jak bardzo jesteś wierny sobie, wystąpienie przeciwko status quo jest policzkiem dla tych grup. Istnieje ryzyko, że zostaniesz odrzucony lub surowo ukarany. W rezultacie często spotykamy się z osobami, organizacjami lub mediami, które twierdzą, że mają większą wiedzę na temat naszych własnych obowiązków niż my sami. Powinniśmy widzieć w nich szarlatanów, jak radzi Emerson. Dobrowolna lojalność i życie zgodnie z preferencjami innych ludzi to coś, za co płacimy naszym duchem, który daje nam życie, a nie ich pieniędzmi. Jak zauważa Emerson, księgi naszego umysłu zamieniają się w niezrozumiałe hieroglify. Niestety, życie w ten sposób jest dość proste. Noszenie tej maski zapewni ci nagrody materialne i społeczne. Zgodność wydaje się być kluczem do idei takich jak wartość rynkowa i atrakcyjność. To ma sens, że często wybieramy to, co jest najwygodniejsze, ponieważ świat może być trudnym miejscem. Każdego dnia zakładamy maskę, gdy spełniamy prośby innych. Im częściej zakładamy tę maskę, tym trudniej ją zdjąć i tym mniej widzimy swój własny wizerunek. Emerson zauważa, że często porównujemy nasze obecne ja do naszych poprzednich ja, aby ocenić spójność. Spójność charakteru jest często uważana za cnotę, choć jest to nieprawda. Emerson słynnie stwierdza w Self-Reliance, że konsekwencja jest hobgoblinem małych umysłów. Zbadanie tej koncepcji spójności ujawnia, że oferuje ona bardzo niewielką wartość. Czekamy i pielęgnujemy drzewo sezon po sezonie, ponieważ myślimy, że da nam ono pożywienie, ale nigdy nie wydaje ono żadnych owoców. Świat jest ogrodem. Po co pracować dla tego drzewa? Emerson konsekwentnie twierdzi, że wielka dusza nie ma nic do roboty. Jego cień na ścianie może być równie dobrze jego zmartwieniem. Wzrost jest kastrowany przez konsekwencje. W świecie, który zmienia się każdego dnia, stajemy się niewolnikami przeszłości i przestarzałych koncepcji. Dusza musi podążać za społeczeństwem i światem. Drażnią nas siły zewnętrzne, ponieważ są niespójne. Możemy usłyszeć od kogoś innego, że wczoraj powiedzieliśmy X, ale teraz Y. W porządku. Jak wskazuje Emerson, inni ludzie pracują tylko z niewielką ilością danych. Nie są świadomi skomplikowanej wewnętrznej dynamiki i sytuacji, przez które przechodzisz. Są jedynie świadomi tego, co mówisz i, co najwyżej, najmniejszego przebłysku twoich pomysłów. Ty jednak jesteś świadomy motywacji stojącej za wszystkim, co robisz. Oni nie widzą mapy.
Ale ty tak. Bez wątpienia zostaniesz źle zinterpretowany, jeśli wybierzesz swoje dzisiaj zamiast swojego wczoraj. Ale co z tego? Dopóki znasz siebie, możesz zostać źle zrozumiany. Emerson mówi dalej, że dążenie do spójności skutkuje iluzją, którą niezwykle łatwo dostrzec. Twierdzi, że dusza jest nekrostyczna. Nasze prawdziwe ja wydaje się takie samo z każdej perspektywy, niezależnie od tego, co mówimy lub robimy danego dnia. Twoja dusza jest reprezentowana w głębszym, bardziej enigmatycznym miejscu, a nie poprzez słowa lub czyny. Według Emersona ludzkość nie dostrzega, że cnota lub wada emituje oddech przez cały czas. Zamiast tego wierzą, że wyrażają swoją cnotę lub wadę wyłącznie poprzez jawne czyny. Twoje czyny i słowa są jedynie ulotnymi, artystycznymi manifestacjami tego, kim jesteś. Przypominamy statek płynący do celu. Gdy omijamy płytkie obszary, oplatamy koralowce i zmieniamy kierunek wraz z przypływami i prądami, szlak wydaje się poszarpany i zygzakowaty. Jednak kurs statku staje się coraz wyraźniejszy, im dalej się od niego znajdujemy. Okazuje się, że ta kręta ścieżka jest linią prostą. Kiedy dusza jest wierna sobie, podróżuje wyraźną, stałą ścieżką, która jest głębsza niż przypływy i odpływy codziennego życia. Ludzie doradzają ci, co robić, jak myśleć i w co wierzyć. Odrzuć to wszystko. Twój charakter zostanie zrujnowany, jeśli zastosujesz się do tych próśb. Stajemy się częścią stada, gdy ślepo akceptujemy opinie innych. Tracimy poczucie własnej tożsamości. Stajemy się niezdolni do bycia ludźmi. Ten rodzaj zgodności może dać nam pewne korzyści estetyczne, ale w rzeczywistości pozbawia nas możliwości wywierania znaczącego wpływu na świat. Stajemy się niewiarygodnie przewidywalni, gdy z dumą kategoryzujemy i nazywamy siebie. Jeśli wszyscy już wiedzą, co zamierzasz powiedzieć, dlaczego mieliby cię słuchać? Jeśli inni już wiedzą, co zamierzasz zrobić, dlaczego mieliby uważać na twoje zachowanie? Pomyśl o naturze. To ludzie czynią ją piękną. Mrówka leży na ziemi, gołąb na niebie. Afrykańskie dzikie psy żyją na lądzie i stada delfinów skaczących z falami w wodzie. Tropikalne plaże równoważą ośnieżone góry. Co więcej, przeciwieństwa wszystkiego dodają mu piękna. Świat pełen ludzi jest taki sam. Głos każdej osoby jest muzyką, a pomysły wszystkich są jak delfin, pies, mrówka i gołąb. Jednak nasz świat staje się monotonny, nieświeży i powtarzalny, jeśli pozwolimy sobie stać się stadem stad. Nie jesteśmy w sobie zakochani.
Uwielbiamy slogany i pracę zespołową. Na naszej planecie żyją miliardy ludzi. Jednak bardzo szybko zmniejszamy tę liczbę do trzech lub czterech. Na świecie nie ma potrzeby istnienia armii. Osłabiamy się, gdy rekrutujemy się nawzajem do sztandaru, jak wskazuje Emerson. Każdy punkt widzenia ma swoje przeciwieństwo, które czasami może być równe. Jeden ucierpi, jeśli wybierzemy jeden. Jeden ucierpi, jeśli wybierzemy inny. Musimy uznać, że tak właśnie jest. Każde stanowisko ma przeciwnika. Każde stanowisko jest skrajne. Antagonizm jest konieczny dla wszystkich punktów widzenia. Sprzeczności nie muszą powodować naszej radości lub płaczu. Samodzielni i wrażliwi ludzie podejmują świadome decyzje, uznając ważność konkurencyjnych punktów widzenia. Należy unikać grup, które twierdzą, że udoskonaliły swoje pomysły. To zadanie jest niewykonalne. Bycie otwartym pozwala nam zidentyfikować, a nawet zrozumieć pomysły innych. Jesteśmy w stanie rozpoznać ich wady, zalety i to, co nasza dusza pragnie zdobyć, a z czego chce zrezygnować. Świat lubi wykorzystywać nasze żale jako dowód słuszności swoich standardowych procedur operacyjnych, zgodności, systemów i składni. Nie pozwól jednak, by służyło to jako dowód. Nasze doświadczenia życiowe są zrujnowane przez oczekiwania społeczne. Mogą one doprowadzić nas do rozpaczy i podnieść poprzeczkę. Każdy popełnia błędy. Nie da się tego uniknąć. Jesteśmy nieszczęśliwi, gdy nie spełniamy oczekiwań świata. Weźmy jednak pod uwagę jednostkę, która według Emersona kieruje się wyłącznie własną duszą, a nie normami społecznymi. Może mieć w swoim życiu tuzin zawodów i za każdym razem, gdy ląduje jak kot domowy na łapach, pozostaje niezrażony rzekomą porażką. Nie odkłada życia, ponieważ boi się porażki lub dlatego, że jest nieszczęśliwy po porażce. On po prostu żyje. Niezręczna interpretacja polegania na sobie wydawałaby się, że Emerson po prostu całkowicie odrzuca ideę uczynków charytatywnych w jednym ze swoich bardziej kontrowersyjnych momentów. Jest to jednak nieprawda. Istnieje klasa osób, z którymi przez całe duchowe pokrewieństwo jestem kupowany i sprzedawany, mówi w Self-Reliance. Jeśli to konieczne, pójdę za nich do więzienia. Odrzuca bezmyślną instytucjonalizację dobrych uczynków. Pogląd, że jesteśmy dobrymi ludźmi tylko dlatego, że możemy płacić dziesięcinę, a nie na cele charytatywne.
Emerson nie zgadza się z poglądem, że musimy być zmuszani do dawania na cele charytatywne z obowiązku lub przymusu przestrzegania norm społecznych. Niezależnie od tego, czy chodzi o kampanie polityczne, organizacje charytatywne, operacje humanitarne czy instytucje edukacyjne, jesteśmy tak gotowi, by pokryć nieszczęście innych ludzi. Robimy z naszego życia show, nagłaśniając nasze zaangażowanie w te działania. Jednak, jak wskazuje Emerson, życie nie jest na pokaz, ale dla samego siebie. Dobro, które zostało kupione, opłacone i rozpowszechnione publicznie, wcale nie jest dobre. Działaj zgodnie ze wskazówkami swojej duszy, zamiast być dobrym, ponieważ świat tego wymaga lub ponieważ czujesz się do tego zmuszony. Poświęć się tym sprawom i osobom, które są warte twojej kreatywności i zlekceważ inne. Podsumowując, idea samodzielności Emersona nie jest prosta. Ma anatomię, podobnie jak najbardziej skomplikowane rzeczy. Trzy składniki tej anatomii to otwartość, samokrytycyzm i zaufanie do siebie. Jeśli żyję całkowicie od wewnątrz, co mam wspólnego ze świętością tradycji, pisze Emerson. Ale te impulsy mogą pochodzić z dołu, a nie z góry, zaproponował mój przyjaciel. Nie wydają mi się takie, ale jeśli jestem potomkiem diabła, będę żył z diabła, odpowiedziałem. Według Emersona powinniśmy przestrzegać własnych zasad i wierzyć, że tylko nasza własna natura jest święta. Wyraża swoje zażenowanie tym, jak łatwo poddajemy się tytułom, insygniom, instytucjom i społeczeństwu. Sam Emerson ulega temu, zauważając, że elokwentni ludzie mają na niego większy wpływ, niż jest to właściwe. Ogólnie rzecz biorąc, powinniśmy się temu przeciwstawić. Mamy tylko siebie, dla których żyjemy, przez których żyjemy i z którymi żyjemy. Według Emersona ten rodzaj dobroci ma swoje zalety. Nie wszyscy uznają ją za akceptowalną i może ona nie zawsze być zgodna z uznanymi standardami właściwego zachowania lub zwyczaju. Jest to jednak korzystne i zaprowadzi nas do nieba. Nie należy również lekceważyć roli, jaką samokrytyka odgrywa w koncepcji samodzielności Emersona. Emerson nie radzi nam, byśmy bez zastanowienia akceptowali wnioski, które przychodzą nam do głowy. Nie wymaga, byśmy wszyscy byli bezbłędni. Emerson informuje nas, że sposobem na życie jest porzucenie w innym dziele zatytułowanym Kręgi.
Musimy być zawsze przygotowani na porzucenie przestarzałych koncepcji i przyjęcie nowych. Przestarzałe idee nie mogą służyć nam jako kotwica, bo w końcu sami staniemy się przestarzali. Ignorujemy nowe rzeczy, których moglibyśmy doświadczyć, ponieważ jesteśmy przywiązani do przeszłości. Bycie niezależnym nie oznacza, że zawsze mam rację. Zawsze mogę mieć rację. Możemy stać się bardziej świadomi świata i badać niezliczone nowe koncepcje, które oferuje nasze otoczenie, jeśli będziemy podążać za naszymi przeczuciami i wiedzieć, kiedy coś wydaje się niewłaściwe lub nieprawdziwe. Próżności, które nasze społeczeństwo tak chętnie nagradza, takie jak duma czy konsekwencja, ograniczają naszą zdolność do zmiany naszych opinii. Dlatego musimy z nimi walczyć. Prawda jest naszym aspektem życia. Według Emersona w innym eseju zatytułowanym Intelekt. Jednak prawda staje się wypaczona i staje się oszustwem, a nie samą prawdą. Jeśli człowiek skupia całą swoją uwagę na jednym elemencie prawdy i poświęca się mu przez dłuższy czas. Prawdy stają się kłamstwami, gdy trzymamy się przekonań z powodu konformizmu, akceptacji lub po prostu dlatego, że jesteśmy leniwi. Szkodzimy nie tylko sobie, ale i całemu światu. Do czego służy społeczeństwo oparte na echu? Z drugiej strony tworzymy nowe, gdy krytykujemy rzeczy, które cenimy najbardziej. Sprawiamy, że świat staje się ilościowo lepszym miejscem i podnosimy wartość naszych dusz. Oprócz samokrytyki musimy być również otwarci na nowe pomysły przez cały czas. Emerson zauważa, że siła przeciwnych punktów widzenia nie jest po prostu wroga, ale raczej służy jako przeciwwaga dla naszych własnych. Regularne, szczere wyrażanie naszych opinii w porównaniu z opiniami innych pozwala nam ponownie ocenić i zrozumieć nie tylko to, co czujemy, ale także dlaczego. Pomimo swojego silnego przekonania o odbiorze, Emerson nie błaga nas o zachowanie neutralności. Musimy raczej zrozumieć, że prawie każdej naszej propozycji będzie towarzyszył sprzeciw, ponieważ to właśnie ta różnica przekształca naszą rzeczywistość z szarości w jasny ogród indywidualizmu. Powinniśmy znaleźć satysfakcję w tej różnorodności pomysłów. Nie bądź zszokowany odrzuceniem. Uznaj je i przyznaj, że żadna opinia nie jest doskonała. Nie odkryliśmy jeszcze najbardziej niezwykłego aspektu samodzielności Emersona, mimo że zapewnia on piękną soczewkę, przez którą można patrzeć na świat. Chociaż sugestia Emersona dotycząca przekształcenia umysłu nie jest prosta, jest niezwykle wykonalna.
Nie musimy siedzieć i mieć nadzieję, że społeczeństwo będzie ewoluować w sposób, który nam odpowiada. Świat się zmienia. Z jednej strony niszczeje, a z drugiej rośnie. Społeczeństwo odrzuca stare i przyjmuje nowe. Jutro największe osiągnięcia materialne dnia dzisiejszego zostaną odrzucone jako przestarzałe, archaiczne i bezcelowe. Te materialne przedmioty, innowacyjne pomysły i przełomowe technologie są przemijające. Są one raczej dziełem człowieka. Wielki geniusz powraca do człowieka, pisze Emerson. Emerson rozumie, że nie musimy walczyć o zmianę świata, ponieważ jesteśmy jedynie fragmentami dryfującymi w tym bałaganie. Alternatywnie możemy dokonać wewnętrznych zmian. W tym ciągle zmieniającym się środowisku mamy moc, by zmienić sposób, w jaki żyjemy. Rada Emersona nie jest tak uniwersalna. Jest osobista. Rzeczywiście, widzimy zależność od siebie, gdy badamy błyskotliwość. Wielcy artyści nie pozwalają, by opinie innych ludzi zakłócały ich ekspresję. Najwięksi naukowcy kierują się wewnętrznym kompasem, który prowadzi ich do prawdy. Dla Emersona pomysł, że wielcy ludzie rodzą się we właściwym czasie, jest mitem. Ci ludzie nosili te same kostiumy, gadżety i akcesoria, które utożsamiamy z największymi postaciami w historii. To ich dusze sprawiają, że są niesamowici. Według Emersona dusza jest światłem, podczas gdy czas i przestrzeń są jedynie fizjologicznymi odcieniami stworzonymi przez oko. Tam, gdzie jest, jest dzień. Emerson nie jest tak głupi, by sugerować, że każdy człowiek może być Joanną d'Arc, Galileuszem czy Szekspirem. Nie mówi, że wszyscy są sobie równi. Raczej, że wszyscy posiadamy większą moc, niż zdajemy sobie z tego sprawę. Nie jesteśmy pustymi płótnami, na których świat może pisać. Jesteśmy pisarzami od urodzenia. Musimy przejąć kontrolę nad naszym życiem i nie poddawać się ślepo autorytetom czy konwencjom społecznym. Musimy pisać sami, czy to poezję, czy bazgroły. Spokój można znaleźć tylko w ten sposób. Znalezienie samodzielności nie jest łatwym ani prostym procesem, ale jest możliwe. Nie musimy wyruszać na wielkie podboje lub wyidealizowane międzynarodowe podróże. Gdziekolwiek pójdziesz, twój gigant podąża za tobą, jak zauważa Emerson. Marzymy o morzu, gdy jesteśmy w domu, i marzymy o powrocie do domu, gdy jesteśmy na morzu. Inteligencja, spokój i wielkość nie są ani tu, ani tam. Zamiast tego są w środku. Co więcej, prymitywne pojęcie inteligencji czy nawet zdolności materialnych nie może pokonać samodzielności. Idea lub przekonanie, o którym mówi Emerson, ma swoją własną tarczę przeciwko autorytetowi i osądowi innych ludzi. Odkrywanie tych koncepcji jest podobne. Dążenie do nich opiera się na cnocie, którą wszyscy możemy rozwijać, a nie na absurdalnych ideach darów lub zdolności, które niektórzy ludzie posiadają, a inni nie. Chociaż zamek wydaje się egzotyczny dla przeciętnego człowieka, składa się z tego samego metalu, kamienia i ziemi, z którymi spotyka się na co dzień. Los biednego pasterza, który oślepiony i zagubiony w burzy śnieżnej ginie w odległości kilku stóp od drzwi swojej chaty, jest symbolem stanu człowieka, mówi Emerson w utworze zatytułowanym Poeta. Następnie powinniśmy walczyć z burzami śnieżnymi i celowo brnąć przez śnieg. Zanim się obejrzymy, będziemy w domu, a nasz domek może być bliżej, niż nam się wydaje.